Witam Państwa serdecznie w odcinku poświęconym kuracjom kolagenowym. Nazywam się Remigiusz Lewandowski, jestem trenerem Savré. Dzisiaj pokażemy Państwu kurację, której nie musicie wykonywać w salonie fryzjerskim, dzięki której odzyskacie mocne i zdrowo wyglądające włosy. Szczegółowo o kuracji opowie nam dzisiejszy gość, pani Basia Błaszko. Pani Basia jest pasjonatką kosmetologii. Kilka lat nauki oraz praktyki spowodowało, iż jest dzisiaj doradcą kosmetycznym i świadczy usługi dla salonów. Pani Basiu, proszę mi powiedzieć, kiedy Pani po raz pierwszy spotkała się z kolagenem naturalnym Savré oraz dlaczego zdecydowała się Pani go stosować oraz polecać innym?
Z kolagenem mam do czynienia od kwietnia tego roku. Na początku szukałam dla siebie produktu do swojej cery, a później zobaczyłam jego właściwości również pod kątem włosów. I tak to się w sumie zaczęło, ponieważ jakiś czas temu miałam duży problem ze swoimi włosami. Moje włosy były zniszczone ze względu na to, że przeszłam z czarnego koloru włosów na bardziej jasny, a to spowodowało dość duże zniszczenie. Szukam różnych kuracji, chodziłam po salonach fryzjerskich, chciałam bardzo odbudować swoją po prostu strukturę włosa, jednak z marnym skutkiem. Do czasu, kiedy spróbowałam kolagen właśnie grafitowy Savré. Bardzo pozytywnie się zaskoczyłam, ponieważ cała kuracja jeszcze z szamponem i odżywką tej firmy spowodowała dużą regenerację, o czym mogą poświadczyć moi znajomi, kiedy mnie zobaczyli. Regeneracja włosów była na bardzo wysokim poziomie, co mnie bardzo satysfakcjonuje dzisiaj, bo mogę już mieć te włosy na takich, jakich mi zależało po prostu. Więc polecając produkty, mam pełną satysfakcję, że produkt spełni również oczekiwania innych osób.
Dzisiaj przeprowadzi Pani zabieg, który z pewnością można polecić osobom z różnymi dolegliwościami skóry głowy oraz włosów. Kuracja Zdrowe Włosy to kuracja przede wszystkim przeznaczona dla tych osób, które spędziły już dużo czasu w salonach fryzjerskich, starając się zadbać w jakiś sposób o kondycję swoich włosów. Proszę mi powiedzieć, jak to jest, że ta kuracja działa tak fantastycznie, że może konkurować z profesjonalnymi zabiegami w gabinetach fryzjerskich?
Ta kuracja jest bardzo kuracją skuteczną ze względu na to, że synergia tych wszystkich składników, które są w tych produktach, oddziałują bardzo mocno właśnie na regenerację włosów, cebulek i również na ustabilizowanie procesów, które się dzieją właśnie wewnątrz już z naszej skóry. To tak podobnie jak ze skórą naszej twarzy. Każdy z nas ma inny typ cery, inny typ skóry, więc pielęgnacja jest bardzo odpowiednia wtedy, kiedy dobieramy odpowiedni produkt. Podobnie jest tutaj właśnie, jeśli chodzi o kurację na włosy. Te produkty są przeznaczone tak naprawdę dla każdego rodzaju skóry i włosów. Ze względu na mocną regenerację możemy sobie pozwolić na szybki efekt w prosty sposób. Kuracja, pomimo tego, że trwa około godzinki czasu, jest bardzo prosta do zrobienia w zaciszu domowym, więc nie mamy konieczności pójścia do salonu fryzjerskiego. Zresztą często kobiety dużo szczególnie spędzają czasu w salonach fryzjerskich, więc w zaciszu domowym z koleżankami w bardzo przyjemny sposób można tą kurację sobie wykonać. Jest bardzo prosta. Zresztą mam nadzieję, że o tym się inne osoby przekonają.
Dobrze, a właściwie dlaczego tak wiele osób boryka się z problemem łamliwych, szorstkich włosów pozbawionych blasku? Wypadanie włosów spowodowane ich łamliwością to dolegliwość obecnych czasów. Niejednokrotnie spotykałem się z zapytaniami o przyczynę, a przede wszystkim o sposób walki z tym trudnym tematem. Wielu ludzi sądzi, że pielęgnacja włosów kończy się na umyciu ich szamponem, który składem raczej nie imponuje. Z drugiej strony są również tacy, którzy bez umiaru i przemyślenia stosują zbyt dużą ilość specyfików do włosów, które zamiast pomagać jeszcze pogarszają sytuację. Proszę mi powiedzieć, czy mamy jakiś złoty środek na to, żeby można było takim osobom pomóc?
Ja uważam, że to co wewnątrz, to na zewnątrz, więc ogromny wpływ ma na pewno nasze odżywianie, stres, ciągłe po prostu czynniki zewnętrzne, jak słońce, wiatr wysuszają, przesuszają nasze włosy. Właśnie bardzo również intensywne zabiegi w salonach fryzjerskich powodują po prostu, że nasze włosy stają się coraz bardziej suche, zniszczone, bardziej łamliwe, wypadające. Problem nie dotyka tylko kobiet oczywiście. Mężczyźni też mają z tym dość duże właśnie zadanie do wykonania, żeby wzmocnić te cebulki włosów. W związku z czym najważniejsze jest to, żeby zadbać o tą pielęgnację każdego jednego dnia. To jest profilaktyka. Róbmy niewiele, ale każdego systematycznie dnia po to, żeby właśnie odbudować te właśnie cebulki włosów. Natomiast taką kurację w zaciszu domowym możemy sobie wykonać chociażby 2 razy w tygodniu, ale nie wystarczy tylko szampon. Bardzo ważna jest również odżywka i taki produkt, który zadziała regeneracyjnie na włosów. A tak się składa, że mamy coś przygotowanego właśnie na tą specjalną okazję.
A czy kuracja, o której można powiedzieć, że przywróci życie włosom, jest dedykowana tylko dla osób z problematycznymi włosami? Czy zabieg może wykonać każdy z nas bez względu na kondycję włosów?
Praca jest dla każdego, ponieważ każdy z nas chce mieć zdrowe włosy, więc regeneracja jest bardzo prosta tutaj do zrobienia, jeśli chodzi akurat o te produkty. Natomiast każdy z nas dzięki temu będzie mieć zadbane, śliniące włosy, no ale też wiadomo, wraz z wiekiem coraz bardziej te włosy są słabsze, więc zadbajmy o to, żeby odżywić również skórę głowy, przez co będziemy mieć na długie lata zdrowe, śniące włosy, zarówno mężczyźni, jak i kobiety. W końcu przecież nasza twarz to też wizytówka.
Dużo mówimy o tej kuracji w teorii. Czas zatem przedstawić jej atuty w praktyce. W takim układzie, Pani Basiu, zapraszam do przedstawienia nam tego zabiegu w praktyce.
Bardzo chętnie zapraszam Państwa na prosty, ale skuteczny zabieg. Kurację zaczynamy od wstępnego mycia włosów. Czynność ta po prostu pozwoli nam usunąć kurz, nadmiar sebum oraz pozostałości preparatów do stylizacji włosów. Do tego etapu dobrze, jeśli użyjemy szamponu kolagenowego Savre. Wtedy właśnie na mokre włosy nanosimy niewielką ilość tego produktu, zależną oczywiście od długości naszych włosów. Natomiast szampon ten ma bardzo duże właściwości, silnie działające, wzmacniające oraz oczywiście odświeżające. Fajne jest również to, że nie obciąża włosów, dlatego masując skórę głowy pozwoli nam na wytworzenie piany. Z kolei zapach tego preparatu jest delikatnie wyczuwalny, nienachalny, więc stanowi bardzo fajne takie delikatne wykończenie mycia głowy. Po wymasowaniu głowy spłuczemy pianę ciepłą wodą. Natomiast masaż, który wykonujemy na tym etapie, ma ogromne znaczenie dla naszych cebulek włosowych. W następnej części na umyte mokre włosy nałożymy kolagen naturalny Savre Grafit. Z trzech dostępnych rodzajów kolagenu naturalnego Savre, grafit przeznaczony jest m.in. właśnie do włosów. Nakładamy około 3 ml od nasady włosów, następnie przechodząc do końcówek. Polecam również, jeśli chodzi o tę kurację, dostosować produkty takie jak piękna skóra czy witamina C, aby spotęgować jeszcze efekt działania. To na pewno wzmocni i uważam, że przyspieszy nasz oczekiwany efekt pięknych włosów, a przecież na tym nam zależy. Po dokładnym rozprowadzeniu kolagenu zawińmy głowę w ręcznik i poczekajmy tak około 30 minut. Produkt w tym czasie, kiedy intensywnie właśnie nawilża, odżywia również nasze cebulki włosów, oraz reguluje pracę sebum. Po upływie tego czasu, kiedy mieliśmy nałożony kolagen grafit na naszych włosach, ponownie myjemy skórę głowy, włosy szamponem kolagenowym. Te dwukrotne właśnie mycie włosów jest bardzo istotne, jeśli chodzi o ich oczyszczenie, ponieważ włosy wtedy bardzo fajnie będą wchłaniały wszystkie składniki odżywcze, a co najważniejsze, kiedy stosujemy preparaty do układania włosów, takie jak płyny do układania, pianki lub żele, pięknie będą się oczyszczały włosy, wykonując tą czynność po raz drugi. Kiedy dokładnie spłukamy pianę, nanosimy na włosy odżywkę kolagenową Savré. Dzięki niej nasze włosy zostaną wzmocnione, odzyskają upragniony blask, a co najważniejsze dla mnie i dla wielu innych osób, które będą z tego korzystały, składniki produktu oddziałują na strukturę włosów, likwidując wszelkie uszkodzenia i odbudowując ich prawidłową formę. Odżywkę na włosach zostawimy na około 15 minut. Po tym czasie dokładnie spłukajmy znowu ciepłą wodą, a włosy pozostawiamy do wyschnięcia. Po zabiegu mamy widoczne, odżywione, bardziej puszyste włosy. Rozdwojone końcówki są znacznie mniej widoczne, a dodatkowo można zauważyć naturalny połysk. Efekt po tym zabiegu jest silky smooth, dzięki czemu nasze włosy są elastyczne, gładkie, pięknie się błyszczą, a co najważniejsze są odżywione. Polecam serdecznie.
Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Kuracje kolagenowe Savré. Kuracja kolagenowa Zdrowe włosy jest przeznaczona dla każdego, bez względu na to, czy jego włosy są w optymalnej kondycji, czy też są wymagające. Taka kuracja w zaciszu domowym jest ekonomiczna, bezpieczna, ale przede wszystkim bardzo skuteczna. Serdecznie polecam i pozdrawiam.